Jak ten social life, to bycie razem ma wpływ na naszą długowieczność?
Cudowny wpływ ma i pozytywny, jeżeli żyjemy w dobrych relacjach. Nic tak nie boli jak samotność i to są duże badania, że osoby samotne krócej żyją. Czyli musimy mieć jednak dobre relacje z bliską osobą. Oczywiście to grono takich bliskich to jest 5 do 10 osób, bo tyle ogarniemy. Ale żeby mieć te relacje, najlepiej mieć z rodziną, czy z partnerem, partnerką. To nam jest dla nas do życia bardzo potrzebne, żeby te dobre relacje, bo jeżeli nam się wydaje, kiedyś to się na wsi wychodziło, się siedziało, tak pamiętam taki obraz z dzieciństwa, siedziało kilku gospodyń czy gospodyni na tej ławeczce, 5, że mamy jakieś problemy, to jak posłuchamy, jakie mają inni, to sobie powiem, kurczę, to ja mam dobrze, nie? Czyli dzielenie się tymi różnymi i dobrymi, i złymi rzeczami powoduje to, że jest nam lżej. I wtedy poziom stresu też nam spada. To jest też kluczowe tutaj. W tych dobrych relacjach lepiej nam się, jak gdyby złe rzeczy dzielimy na dwa, nie? Ale dwie dobre rzeczy, to robi się razy kilka. <laughs> Czyli to jest pozytywne. No i to tracimy teraz obecnie w social mediach. Nas odcinają media od tego, że raczej widzimy na screen, ale nie widzimy źrenic tego drugiego człowieka.
Tak, rozmawiamy przez telefon zamiast się spotkać po prostu.
Tak, i